Dziś jest piątek, a powietrze wibruje pradawną obietnicą, boskim echem, które przebija bariery czasu. To dzień, w którym moc Effatá, słowa, które otwiera to, co było zapieczętowane, objawia się w pełni, rozwiązując najstarsze węzły, rozwiązując najcięższe. Niebo się pochyla, a wolność, której pragniesz, o którą wołasz, której szukałeś ze łzami i błaganiami, jest uwalniana na ciebie teraz. Poczuj nurt łaski, powiew odnowy, ciepło boskiej obecności, która zbliża się, aby złamać wszystkie kajdany i przynieść wolność dziś. Czujesz gęstą ciszę, która poprzedza grzmot łaski? Dostrzegasz ciemność, która się kurczowo trzyma, ale już drży przed nadchodzącym świtem? Słuchaj dusza zbliżającego się dźwięku, nie zaciskających się więzów, ale tysiącletnich kajdan kruszących się w proch. To piątek cudów. Dzień, w którym niebo się pochyla, a głos, który niegdyś powiedział, niech stanie się światłość, teraz wypowiada nieodwołalne polecenie nad twoim życiem. To jest moment, to jest zaproszenie. Boski szept, który przemienia się w krzyk wyzwolenia, przebijając barierę niewidzialnego, rozrywając zasłona czasu i strach. Pozwól, aby pierwsze światło nadziei, nie promień, ale powódź, zaczęło przenikać przez szczeliny twojej najintymniejszej twierdzy. Oddychaj głęboko. Poczuj powietrze, które się odnawia, ciężar, który przygotowuje się do rozproszenia. To jest wołanie, które rozbrzmiewa od krańców wieczności do dokładnego miejsca, w którym się znajdujesz, czytając te słowa. Święta inwokacja, poetycki rytuał, który rozgrywa się na scenie twojego serca. Pamiętasz ciężar? To ciche brzemię, którego nie można dotknąć, ale które miażdży duszę. Niewidzialne kajdany, które oplatają umysł, które tłumią głos, które paraliżują kroki. Nie są z metalu, ale ze strach. Nie są wykute w ogniu, ale w rozczarowaniach. To bolesne wspomnienia, które nie chcą odejść, nieprzebaczone winy, które szepczą w środku nocy, ograniczające przekonania, które więżą twoje marzenia, zanim się nawet narodzą. To twarde słowa wypowiedziane o tobie w dzieciństwie, traumy, które zagnieździły się w podświadomości, rozczarowania, które stwardniały twoje serce, głos potępienie, który rozbrzmiewa bezustannie. Być może czujesz się uwięziony przez pokoleniowe kajdany, wzorce ubóstwa, choroba, rozwodu lub nauk, które powtarzają się z pokolenia na pokolenie, jak błędne koło, którego nie możesz przerwać.
A może kajdany są społeczne, dławiące oczekiwania społeczeństwa, które dyktuje, jaki powinieneś być, co powinieneś mieć, jak powinieneś się zachowywać, okradając cię z twojej autentyczności i twojej radości. A kajdany narzucone sobie? Te, które ukułeś własną samokrytyka, twój paraliżujący perfekcjonizm, twoja niezdolność do przebaczenia sobie przeszłych błędów. To bariery, które wzniosłeś, myśląc, że cię ochronią, ale które w rzeczywistości odizolowały cię od pełni, utrzymując cię w cyklu stagnacji. Ile razy czułeś, że jesteś na skraju czegoś wielkiego, na skraju odkrycia, przełomu, objawienia, tylko po to, aby zostać pociągniętym z powrotem przez siłę, której nie mogłeś nazwać niewidzialną rękę, która wciągała cię z powrotem do znajomej i bolesnej przeszłości? Ile drzwi zamknęło się przed tobą, a echo nie rozbrzmiało głośniej niż obietnica tak, tłumiąc wszelkie przebłyski nadziei. Wiesz, czym jest dławienie się wątpliwościami, chłód, samotność w tłumie, uczucie, że bez względu na to, jak bardzo walczysz, zawsze jest bariera, nieprzekraczalna ściana między tobą a pełnią, której tak bardzo pragniesz. Pomyśl o latach, które uciekły, o straconych okazjach, o związkach, które rozpadły się nie z braku miłości, ale z niezdolności do uwolnienia się od starych wzorców, od starych ran, które nie chciały się zabliźnić. Wróg twojej duszy utkał sieć kłamstw, iluzję bezpieczeństwa w więzieniu, sprawiając, że uwierzyłeś, że niewola jest twoim przeznaczenie, że ból jest twoim dziedzictwo, że niedostatek jest twoją częścią. Szepcze, że nie jesteś wystarczająco dobry, że nie jesteś godny, że twoje wysiłki są daremne. Pokazuje blizny przeszłości i używa ich, aby oślepić cię na możliwości przyszłości, na żywe kolory życia, które na ciebie czekają, na boskie powołanie, które na ciebie czeka. Twoja dusza jednakże jest rzeką, która szuka morza, twój duch ptakiem, który pragnie otwartego nieba, ale kajdany, ach, kajdany, krępują kostki twojej odwagi, zawiązują oczy twojej wiary, kneblują wargi twojej wdzięczności, przykuwają cię do przeszłości, która już nie istnieje, do przyszłości, która wydaje się nieosiągalna, do teraźniejszości, która wlecze się pod jarzmem niedostatku i rozpaczy. Wołałeś o powiew świeżego powietrza, o pęknięcie w ścianie, o znak, że nie jesteś sam w tej cichej bitwie, w tej wewnętrznej walce, którą niewielu widzi i rozumie. A niebo usłyszało, niebo odpowiedziało. Historia ludzkości to historia wołania o wolność. Od czasów pradawne ludzkie serce pragnie uwolnić się od więzów, czy to fizycznych, emocjonalnych, czy duchowych. Pomyśl o narodzie Izrael, zniewolonym przez wieki w Egipt pod biczem faraon.
Naród, który poznał ból niewoli, ciężką pracę pod palącym słońcem, gorycz życia bez nadziei, z dziećmi rzucanymi do rzeki. Wołali, a ich wołanie wzniosło się do nieba, docierając do uszu Bóg, który się troszczy. Księga Wyjścia, trzeci, werset siódmy mówi nam: Widziałem udrękę ludu mego w Egipt i słyszałem wołanie jego z powodu prześladowców jego, bo znam jego cierpienia. Bóg nie był obojętny na ich ból, widział, słyszał, znał i działał. Posłał Mojżesz, nie tylko ludzkiego wyzwoliciela, ale narzędzie jego boska woli, aby stawić czoła mocy Faraon i uwolnić swój lud za pomocą znaków, cudów i potężnych sądów, kulminując w otwarciu Morze Czerwone, gdzie kajdany egipskiego prześladowania zostały na zawsze złamane, a ich oprawcy pogrążeni w spektakularnym pokazie boska mocy. Tak jak Faraon trzymał Izrael w niewoli, tak istnieją niewidzialni faraonowie w twoim życiu dziś. To mentalne twierdze, łańcuchy destrukcyjnych nawyków, więzienia autosabotażu, więzy przekleństwa pokoleniowe, które zdają się powtarzać w każdym pokoleniu twojej rodziny, jak duchowe D N A ograniczenia, które nie chce być złamane. Możesz czuć się jak więźniowie opisani w Psalm sto siedem, werset dziesiąty. Siedzieli w ciemnościach i cieniu śmierci, uwięzieni w utrapieniu i w żelazo. Byli skuci, nie tylko fizycznie, ale w swoim duchu, w swojej dusza, bez przebłysku światła czy nadziei, zagubieni w labiryncie rozpaczy i bezradności. Ale psalmista kontynuuje w wersety trzynasty i czternasty. Wtedy zawołali do Pan w swoim utrapieniu, a On wybawił ich z ich udręk. Wyprowadził ich z ciemności i cienia śmierci i złamał ich więzy. Kluczem do ich wolności było wołanie, poddanie się, wiara, że istnieje siła większa niż ich kajdany, siła, która nie uginała się przed żadną twierdzą, żadną opresją. I ta siła jest tą samą, która objawia się dziś. To nie jest siła, która zmalała z czasem, to niezmienna moc, Bóg Wszechmogący, który jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki, działający w twoim życiu z tą samą intensywnością. Pomyśl o prorok Izajasz, który w Izajasza sześćdziesiąt pierwszy, werset pierwszy, wypowiedział jedno z najpotężniejszych oświadczeń o wyzwoleniu w historii. Duch Pana Boga spoczywa na mnie, ponieważ Pan namaścił mnie, abym zwiastował dobrą nowinę ubogim, posłał mnie, abym uzdrowił złamanych sercem, abym ogłosił wolność jeńcom i więźniom wyzwolenie. To nie tylko starożytne proroctwo, to opis posługi Jezus Chrystus i to jest obietnica tego, co Duch Bóg czyni w twoim życiu dziś. Czy jesteś złamany sercem, który potrzebuje uzdrowienie? Czy jesteś jeńcem, który pragnie wyzwolenia?
Czy czujesz się skuty okolicznościami lub duchowymi siłami? Obietnica jest dla ciebie. Wolność jest dla ciebie. Jezus przyszedł, aby wypełnić to proroctwo, a Jego życie było nieustanną demonstracją wyzwolenia. Uzdrawiał trędowatych, otwierał oczy ślepym, wypędzał demony, wskrzeszał umarłych. Każdy z tych czynów był złamaniem kajdan, objawieniem mocy Bóg nad więzieniami choroba, ciemności i śmierci, uwalniając ludzi do nowego życia celu, godności i pełni. Efata. Słowo rozbrzmiewa, pradawna mantra, która łamie zaklęcie stagnacji. Efata. To nie prośba, to deklaracja. To nie błaganie, to dekret. Efata. Łamie wszystkie kajdany. Efata. Uwalnia duszę. Efata. Otwiera drogi. Nie prosimy, poddajemy się. Nie widzimy, dostrzegamy. Nie czekamy, otrzymujemy. Efata. To dźwięk niewidzialnego objawiającego się. Efata. To boska ręka rozwiązując węzły. Efata. To obietnica Bóg spełniająca się w czasie rzeczywistym, w tym dokładnie momencie, w tym miejscu, które staje się święta przez Twoją obecność. Poczuj wibrację tego słowa. Pozwól jej przeniknąć każdą komórkę Twojej istoty, od czubków palców u stóp do czubka głowy. Wyobraź sobie ją jako klucz obracający się w zardzewiałym zamku Twojego przeznaczenia, jako boski młot uderzający w najsilniejsze ogniwa Twoich więzień, rozbijający je na tysiąc kawałków. Efata. Powtarzaj ją w myślach, w sercu, w szept, który staje się rykiem, deklaracją wojny przeciwko wszelkim więzieniom. Jest to kod Twojej wolności, hasło Twojego cudu, klucz główny Twojego nowego początku. Ale skąd pochodzi to słowo? Jakie jest jego pochodzenie, jego siła? To nie jest ludzki wynalazek, ale echo boska mocy. W Marka, rozdział siódmy, wersety trzydziesty pierwszy do trzydziestego piątego, czytamy scenę, która wykracza poza czas i przestrzeń. Jezus powrócił z regionu Tyr i Sydon i przyprowadzono do niego człowieka, który był głuchy i miał trudności z mówieniem. Był podwójnie uwięziony. Świat zewnętrzny był przytłaczającą ciszą, a jego własny głos był uwięziony w nim samym, niezdolny do komunikowania się, wyrażania siebie, interakcji ze światem wokół. Tłum ze współczuciem poprosił, aby Jezus położył na niego ręce. Ale Jezus w swojej boska mądrości zrobił coś bardziej intymnego, bardziej osobistego. Zabrał go na bok, z dala od tłumu.
Czasami cud wymaga chwili intymności, spotkania w cztery oczy z mistrz, gdzie rozpraszacze świata są uciszone, a dusza może się całkowicie otworzyć. Włożył palce w uszy człowieka i popluć dotknął jego języka. A potem, patrząc w niebo, głęboko westchnął i wypowiedział słowo, które zmieniłoby życie tego człowieka na zawsze, Effatá, co oznacza otwórz się. I natychmiast jego uszy się otworzyły, a jego język się rozwiązał i zaczął mówić wyraźnie. Cud kompletny, całkowite wyzwolenie, pełne przywrócenie jego zdolności do łączenia się i wyrażania siebie. To nie był akt performatywny dla mas, ale demonstracja mocy Bóg, która dociera do najgłębszych pokładów ludzkiej istoty, do istoty jej istnienia. Ten człowiek nie tylko słyszał dźwięki, słyszał głos Bóg. Nie tylko wypowiadał słowa, mówił prawdę, swoją własną prawdę, prawdę o swoim wyzwoleniu. Kajdany, które przykuwały go do ciszy i niezrozumienia, zostały złamane przez autorytet jednego boska słowa. Jezus, westchnąwszy, nie tylko wyrażał ludzkie emocje, ale boskie westchnienie nad upadłym stanem ludzkości. Westchnienie, które niosło ciężar współczucia i autorytet stworzenia. Tak jak Bóg przemówił i wszechświat powstał w Księga Rodzaju jeden, Jezus powiedział Effatá. I rzeczywistość tego człowieka została przekonfigurowana, przepisana, przemieniona na zawsze, demonstrując nieograniczoną moc boska słowa. Effatá. To słowo nie jest tylko historycznym zapisem, jest prorocza deklaracją dla twojego życia dziś. Ile razy czułeś się głuchy na głos Bóg, niezdolny do rozróżnienia Jego kierunku, Jego planów, Jego obietnic, drogi, którą wyznaczył dla ciebie w zamęcie świata. Ile razy twój język był skrępowany, niezdolny do wyrażenia twojej wiary, do ogłoszenia twojej zwycięstwa, do uwielbienia imienia Pana, do świadczenia o tym, co uczynił w twoim życiu? Effatá. To boskie polecenie, aby twoje duchowe uszy otworzyły się, abyś usłyszał głos pasterz, aby zasłona niewiary została rozerwana, objawiając prawdę. To dekret, aby twój język został uwolniony, abyś prorokuj nad swoim życiem, nad swoją rodziną, nad swoimi finansami, nad swoim zdrowiem. To złamanie wszelkiej duchowej jąkanie, wszelkiej ciszy narzuconej przez wrok, wszelkiej niezdolności do uwielbienia i adoracji, wszelkiej nieśmiałości, która powstrzymuje cię od błyszczenia i spełniania swojego celu. Co oznacza Bóg łamie wszystkie kajdany? Oznacza to, że nie ma więzienia zbyt wielkiego, nie ma więzów zbyt silnych, nie ma niewoli zbyt starej dla mocy Najwyższy.
Pomyśl o historii Piotr w Dzieje Apostolskie, rozdział dwunasty. Był w więzieniu, skuty między dwoma żołnierzami, z strażnikami u drzwi, z wyrokiem śmierci wyznaczonym na następny dzień. Sytuacja ludzko niemożliwa, bez widocznego wyjścia, bez nadziei na ucieczkę. Ale Kościół modlił się za niego nieustannie, modlitwa żarliwa i zjednoczona, która wznosiła się jak kadzidło przed tron Boży. I w środku nocy anioł pański się ukazał, światło zabłysło w celi, a anioł dotknął Piotr, mówiąc: wstań szybko. I kajdany spadły z jego rąk. Nie rozwiązały się powoli, nie zardzewiały i nie zerwały się z czasem, spadły natychmiast. Mocą Bóg. Modlitwa Kościół, zjednoczone wstawiennictwo, było katalizatorem, aby moc Bóg objawiła się i złamała kajdany, które ludzka logika uważała za niezniszczalne, otwierając drzwi z żelazo i prowadząc go do wolności w pełnej ciemności nocy. Taka jest natura cudu Effatá. To nie stopniowy proces samopomoc, chociaż rozwój osobisty jest ważny i konieczny w podróży. To boska interwencja, która działa w sposób nadprzyrodzony, rozbijając to, co wydawało się niezniszczalne, rozwiązując to, co wydawało się niemożliwe, przemieniając rzeczywistość w mgnieniu oka. Jakie są twoje kajdany dziś? Czy to kajdany dług, które tłumią twój pokój, które nie pozwalają ci spać w nocy, które powstrzymują cię od realizacji najgłębszych marzeń, które przykuwają cię do cyklu wyczerpującej pracy tylko po to, aby przetrwać bez perspektywy rozwoju? Kajdany choroba, które więżą twoje ciało, okradając cię z witalności, energii, zdolności do cieszenia się życiem, służenia, swobodnego poruszania się, doświadczania pełni zdrowia. Kajdany depresja, które kradną twoją radość, które wciągają cię w otchłań ciemności, które izolują cię od świata, które sprawiają, że wątpisz we własne istnienie i wartość, które więżą cię w głębokim smutku? Kajdany nałóg, które niszczą twoje życie, twoją rodzinę, twoją godność, utrzymując cię w cyklu winy i wstydu, niewola, która wydaje się niezniszczalna. Cykl, który powtarza się bez końca. Kajdany samotność, które zamrażają twoje serce, nawet gdy jesteś otoczony ludźmi, sprawiając, że czujesz się niewidzialny i odłączony, pragnąc prawdziwej i głębokiej więzi.
Kajdany, odrzucenie, które powstrzymują cię od kochania i bycia kochanym, które skłaniają cię do budowania murów zamiast mostów, które sprawiają, że wątpisz we własną zdolność do bycia akceptowanym i kochanym za to, kim naprawdę jesteś? Bóg nie łamie tylko niektórych kajdan. On łamie wszystkie kajdany. Oznacza to, że niczego nie pozostawia. Nie ma więzienia zbyt wielkiego, nie ma więzów zbyt silnych, nie ma niewoli zbyt starej dla mocy Najwyższy. Nie ma ani jednego obszaru twojego życia, którego On nie mógłby dotknąć. Nie ma ani jednej niewoli, której On nie mógłby zdemontować. Nie ma ani jednego więzienia, którego On nie mógłby otworzyć. Nie ma ani jednego ogniwa, którego On nie mógłby rozbić. On jest Bóg wszelkiego wyzwolenia, specjalistą od niemożliwych, mistrz cudów. Jana ósmy, werset trzydziesty szósty, Jezus oświadcza: Jeśli więc Syn was wyzwoli, prawdziwie będziecie wolni. Wolność, którą On oferuje, nie jest częściowa, nie jest tymczasowa. To wolność, która dociera do istoty twojej istoty, wolność, która trwa, wolność, która umożliwia ci życie pełne, do którego zostałeś stworzony. Życie celu, radość, niezachwiany pokój, obfitość we wszystkich sferach. Pomyśl o Józef, sprzedanym jako niewolnik przez swoich braci, wrzuconym do cysterna, a potem niesprawiedliwie uwięzionym w Egipt pod fałszywym oskarżeniem. Z ludzkiego punktu widzenia jego życie wydawało się pasmem więzień i niesprawiedliwości, bez końca w zasięgu wzroku. Ale Bóg złamał każde z tych kajdan, nie naraz, ale w odpowiednim czasie, podnosząc go z więźnia na namiestnik, z niewolnika na wybawca swojej rodziny i całego narodu, demonstrując, że nie ma więzienia, które mogłoby powstrzymać cel Bóg dla twojego życia. Wolność, którą przynosi Bóg, to nie tylko brak czegoś złego, ale obecność czegoś dobrego, czegoś boska, czegoś, co wypełnia pustkę i przelewa się. To nie tylko wyjście z więzienia, ale wejście na rozległe pole możliwości, ogród nieograniczonych możliwości, ocean łaski. To wolność, aby znów marzyć, kochać bez zastrzeżeń, przebaczać bez urazy, tworzyć bez ograniczeń, służyć z cel, prosperować we wszystkich dziedzinach swojego życia. To wolność bycia tym, kim Bóg powołał cię do bycia, bez więzów przeszłości, bez ciężaru cudzych oczekiwań, bez głosu potępienie, który cię prześladuje i umniejsza. To wolność cieszenia się pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, radość, która nie zależy od zewnętrznych okoliczności, miłość, która wyrzuca wszelki strach i wypełnia każdą lukę w twoim sercu.
To wolność posiadania celu, który przekracza banał, życie z sensem i wpływem, pozostawienie dziedzictwo wiary i śmiałości dla przyszłe pokolenia. Teraz zamknij oczy na chwilę. Słuchaj. Nie hałasu świata na zewnątrz, ale dźwięku, który ma się objawić w tobie. To suchy, metaliczny dźwięk, ale niosący melodię wyzwolenia. Trzask, ogniwo się łamie. Huk, kolejne się rozpada. Kajdany, które cię krępowały, te, które dusiły twoją radość, te, które powstrzymywały twój rozwój, nie mają już mocy. Rozbijają się na tysiąc kawałków, spadając na ziemię jak piasek, jak proch, nie pozostawiając śladów, nie pozostawiając blizny. Poczuj wibracje w kościach, lekkość w duchu, rozszerzenie w klatce piersiowej, jakby tysiącletni ciężar został usunięty z twoich ramion, pozwalając ci oddychać głęboko po raz pierwszy od dawna. Poczuj ulgę, która zalewa twoje ciało, lekkość, która zastępuje ciężar. Ciemność, która wydawała się wieczna, cofa się, objawiając światło, które nie oślepia, ale oświeca. Światło, które ukazuje drogę, które przynosi jasność, które rozprasza wszelki cień. To światło prawdy, uzdrowienie, odnowa. Potok czystej i witalnej energii przepływa przez twoje żyły, rwąca rzeka błogosławieństwa, która zmywa wszelki ból, wszelką krzywdę, wszelką urazę, wszelką winę, wszelki wstyd, który cię więził. Bramy, które były zamknięte, drzwi, które wydawały się zapieczętowane na zawsze, otwierają się teraz, nie z powolnym i bolesnym zgrzytem, ale z delikatnym i potężnym klik, odsłaniając krajobrazy nieskończone możliwości, horyzonty, których nigdy sobie nie wyobrażałeś, zapraszając cię do eksploracji. Widzisz rozciągające się zielone pola, rzeki żywej wody, góry niezbadanych obietnic, wibrującą i pełną życia przyszłość, która otwiera się przed tobą. Nie jesteś już skuty. Nie jesteś już ograniczony. To, co cię więziło, straciło swoją siłę. Strach się rozpłynął, wątpliwość zniknęła, wina odeszła. To odrodzenie, zmartwychwstanie twojego prawdziwego ja, twojego boski potencjał, twojej tożsamość w Chrystus. Napięta cisza nieba została przerwana, nie grzmotem sąd, ale kaskadą błogosławieństwa, deszczem łaski, który zalewa twoją duszę, przynosząc niewypowiedziany pokój i radość. Głos, na który czekałeś, odpowiedź, o którą wołałeś, jest tutaj, teraz. Moc Bóg łamie wszystkie kajdany i przynosi wolność dziś, nie jutro, nie później, ale teraz.
Wolność nie jest przeznaczenie, jest stan bycia. Nie jest prezentem, który się przechowuje, ale stanem, którym się żyje, którym się oddycha, który manifestuje się w każdym działaniu, w każdym słowie, w każdej myśli. Effatá. Twoje oczy są otwarte, nie tylko aby widzieć świat, ale aby dostrzec nieskończony potencjał, który w tobie drzemie, chwała Boża, która manifestuje się przez ciebie, boski cel, który na ciebie czeka. Twoje uszy są otwarte, nie tylko aby słyszeć hałas życia, ale aby rozróżnić głos Boska, który cię prowadzi, który cię poucza, który cię pociesza, który kieruje cię do zwycięstwa. Twoje serce jest otwarte, nie tylko aby czuć ból, ale aby przelewać się miłością, radość i wdzięcznością, aby być kanał błogosławieństwa dla świata, narzędzie transformacji. To nie koniec, ale chwalebny początek. Zaproszenie jest, abyś nie tylko przyjął tę wolność, ale abyś ją uosabiał, abyś stał się samym wcielenie wolności Bóg na ziemi, żywe świadectwo Jego mocy. Niech każdy krok, który od tej chwili zrobisz, będzie krokiem bytu ser wolny, kogoś, kto kroczy z cel i śmiałością, bez strach przed postępem. Niech każde słowo, które wypowiesz, będzie głosem kogoś wyzwolony, kto mówi prawdę w miłości, kto deklaruje życie, kto prorokuje zwycięstwo nad wszelką przeciwnością. Niech każda myśl, którą pielęgnujesz, będzie nasieniem przyszłości bez granic. Chwalebne przeznaczenie, wieczne dziedzictwo, które czci Bóg i błogosławi ludzkość. Pozostań do końca, nie po to, aby świadczyć, ale aby uczestniczyć. Wypowiedz głośno, teraz, gdziekolwiek jesteś, z całym przekonaniem swojej istoty, z wiara, która przenosi góry, Effatá, jestem wolny, jestem wolny. Od dziś wszystkie kajdany zostały złamane, a wolność jest moim boskie dziedzictwo. Niech ta deklaracja rozbrzmi w niebo i ziemia, pieczętując Twoje wyzwolenie. Podziel się tą prawdą. Pozwól, aby rozprzestrzeniła się jak pożar, jak rzeka, która wylewa, docierając do każdego życia, które potrzebuje wyzwolenia, do każdego serca, które pragnie nadziei. I pamiętaj, cud nie był tylko po to, aby go zobaczyć, nie po to, aby go podziwiać z daleka, ale aby go żyć, aby go doświadczyć w jego pełnia, aby był Twoja nowa rzeczywistość, Twoja nowa tożsamość. Przyjmij go, otwórz się. Życie na Ciebie czeka, pełnia na Ciebie czeka, boski cel na Ciebie czeka, prawdziwa radość na Ciebie czeka.